Witajcie, witajcie. Eee, Tekst.
Z tej strony BARTEX.
Dzisiaj nagrywam odcinek z Brawl Stars. Dzisiaj będzie losowanie z tej czapki.
Wyniki z tej czapki.
Ja będę losować jedną osobę, a kiedy ta drugą.
Tak. Więc wybraliśmy teraz dwie osoby do wygrania i niech ta osoba napisze komentarz w komentarzu pod tym filmem. Kontakt do siebie. W taki sposób możemy się z nią skontaktować, żeby przekazać wygraną.
Albo z, z dziewczyną, albo z chłopakiem.
Ale co, dziewczyna pod chłopakiem? Nie, ta osoba ogólnie.
Może z chłopakiem czy dziewczyną, nie wiadomo.
Ale to nieistotne, czy to chłopak, czy dziewczyna, tylko żeby ta osoba napisała w swoim komentarzu, w jaki sposób mamy się z nią skontaktować, żeby przekazać wygraną.
A.
Rozumiesz, o co chodzi?
Mhm.
Dobra. Więc tak.
Będzie opening.
Zrobimy pierw jeden mały opening, potem robimy losowanie, opening, losowanie, żebyście obejrzeli więcej, a nie półtorej minuty.
Opening.
No i dawaj.
Czekajcie.
Bo tak naprawdę łapiemy teraz postacie, przynajmniej u Bartexa, że nie ma żadnej nowej postaci, nawet Squeaka nowego, nic nie ma.
No patrz, na, nawet Squeaka tu nie ma.
I ruszyło, mamy, mamy odpalone.
Squeaka nie ma. Dobra. O, pijaki z nimi.
Co otworzymy?
sto monet.
A,
Odznaka do baza. Odblokowano. Małą skrzyneczkę.
tak jest. I w sumie co?
Ośmiobitowiec, gain.
On to otwiera, niech nie otwiera. Ładna pogoda, słoneczko, gorąco, trzydzieści dwa stopnie.
pięćdziesiąt dziewięć monet.
Co pięćdziesiąt dziewięć? Tak, padło.
dwadzieścia gain. I stu dwadzieścia cztery.
Jakiegoś meczyka byśmy może zagrali, ale takie mamy tu lagi, że się w ogóle grać się nie da. Nie wiem, co jest z tą pogodą. No i co tam jeszcze powiesz, Bartek?
<gasps>
Że co? Że mega skrzynka?
Otworzyłem przez przypadek.
Ale to już odpal, zobaczymy, co wpadnie. Na którym koncie? Niestety piątka.
Mój, mi.
Może coś nam wypadnie, może nie. Zobaczymy.
Jak nie, no to jestem wściekły. Zawsze nic nie wypada.
No nic nie wypadło ostatnio. To jest taki jakiś peszek po prostu.
A to ma już jest stary chyba.
A ty wbiłeś już dwadzieścia dwa tysiące, nie?
Tak. Ja, ja nie wiem, tylko wielki tata.
Pomału. Bi, biłeś też, też katowałeś.
Nie wiem. A wy coś wielki tata robicie. <laughs> Box.
Co? Tak, pamiętasz to wtedy otwieraliśmy?
No.
Czekaj, bach. Następny. Atak, tika, coś tam, coś tam, nie doczytałem, dzięki.
Mhm.
Dobra, jedziemy.
O, bonus.
Mamy bonus, przyda się jak najbardziej.
No i teraz mamy co najlepsze. A, jeszcze, patrz, są dwie duże skrzynki. trzy, dwa, jeden. O, kolejny bonus. Jak to jest szczęśliwy dzień na bonusy. I teraz co? Mega skrzynka i sześć. Będzie gadżet, będzie gadżet. Będzie gadżet. Będzie gadżet. Dobry i gadżet. I więcej gadżetów wypadnie, tym potem większa szansa na postać będzie. pięć.
Nic. Nic konkretnego. Ja już jestem taki...
Jest pełny radości.
No to nieźle radości.
I co? Jeszcze została ci jedna.
No.
Tak, jedna, główna. No to za dwadzieścia dwa. Dawaj. Mega, odpalaj. No. No, nie udało się, nie udało się, nie udało się. Jesteśmy mega zasmuceni z tej strony.
I losujemy.
A, teraz losowanie. Teraz tak. I patrzymy, czekaj. Los.
Ja już losować.
Zamieszam, zamieszam. Nie patrz tutaj, kogo wylosować. Bo dam kogoś twojego ulubionego. I kto wpadł?
Maciejka.
Maciej Kasperski.
A.
Maciej Kasperski. Eee, pokaż, że to jest Maciej Kasperski. Ja sam pisałem, sam pisałem.
Żeby nie było.
Maciej Kasperski. Tak jest. Niech napisze w komentarzu, jak się z tobą skontaktować. I co byś chciał dostać. On już nie, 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 on już wygrał, on już wygrał, kolega wygrał. No i co, lecimy teraz konto. Gratulujemy oczywiście.
Może będzie w następnym odcinku, może dostaniesz podpis.
Podpis.
No.
Tak, myślisz podpis? Do kogo myślisz podpis? Swój? Barteksa?
No.
Barteks. O.
<gasps> Kanuś.
Mam gazet. Wiesz co? Żadnego squeaka nie miałem na żadnym koncie, co? Ani kruka. To jest jakiś po prostu pech.
A Damian jest najlepszy, pamiętajcie.
Damianowi udało się zdobyć milion subskrypcji.
Bo i nawet napisałem do niego brawo.
Brawo i, i zrobił, o, gdzie zrobił? Po prostu na ostatni odcinek w lesie.
No i złamał rękę mówił.
Co ty gadasz?
No. Złomił coś kość.
Co ty wymyślasz?
Naprawdę, tak mówił ten.
Że taki wypadek?
No.
Co ty gadasz?
Potem jacyś ludzie go zabrali na noszy do szpitala, potem poszedł.
To jak on sobie to zrobił?
Jechał na rowerze z tym, z tym małym bratem jego.
No i co?
Kiedy jeszcze był mały, on miał tylko dwanaście lat.
A to wcześniej, kiedyś.
No.
Myślałem, że teraz. No to sprecyzuj troszeczkę. Dobra, mega skrzynka, mega skrzynka, będzie mega. Mega piątka wyszła z tego. Mega piątka, no nic. Eee, szóstka.
Czekaj, czekaj, chwila prawdy. Chwila prawdy. I co to jest? Kiełek niszczy istniejący żywopłot, a jego superatak zostaje natychmiast naładowany do pełna. Aha.
Super.
Mamy super. Jeszcze dwie mega skrzynki. Na pięć.
Już nie mam mega skrzynki.
Jest jeszcze jedna. Tutaj piękna piątka. Jest! No nie wypadło tym razem znowu kolejny raz.
No, to też sobie zobaczy do kogo się za moce.
Otwieramy jeszcze jedną, a potem dajemy losowanie kolejnej drugiej osoby.
No, losowanie drugiej osoby. I może to będzie Timunex, a nie wiadomo.
Czemu to Munex? A pozdrawiam to Munexa, Kacpiego, a wszystkich osoby, co komentują nas, pozdrawiamy serdecznie.
A dzisiaj jeszcze grałam z takim. I ja jeszcze Roxana.
Wszystkie osoby, każdy, kto nas komentuje, jest mega.
I zostawcie
Co zostawcie? Diamenty, patrz, dia diamenty ci wypadły. Ja, uuu.
pod, pod Instagramem może followa.
<laughs> Jakim Instagramem?
Fajnie.
A to może my stworzymy jakiegoś Instagrama, co ty na to? Pomyśl, a zrobimy tak może?
Może.
Może założymy własnego Instagrama? Przydałoby się coś na zasadzie Facebooka stworzyć, jakiś na kanałowy, co?
Grupa! Może. Jakaś grupa.
Chyba będziemy tworzyć na zasadzie, pomyślimy z Barteksem, stworzymy coś na zasadzie Instagrama i Facebooka, żeby po prostu więcej osób mogło nas tam zobaczyć. Co wpadło? Nic nie wpadło. Nic nie wpadło. No, takie po prostu szczęście. Ale miło, że jesteście znowu z nami, tak?
Tak.
Kolejny raz widzimy się. Bartek już dorasta, już ma prawie dziesięć lat. Jeszcze miesiąc czasu i dziesiątka będzie, tak?
Mhm.
Aha.
Mhm.
Aha, aha. Czekaj, no, zasuwaj. I co?
Nie.
I znowu piątka.
Nie.
No, bez komentarza. Dobra. Jedziemy dalej. Szóstka. Trzy, dwa, jeden. Świeci się, czeka na nas, czeka, czeka, czeka.
Już, już nie wiem. Wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem.
I... I kolejny gadżet do kolekcji. Jesteśmy przeszczęśliwi.
Wiedziałem, że
I piątka, i mnożnik, i koniec, i losowanie. Bartek, losuj jako ty. Nie, Bartek, ty losuj drugą osobę. Dawaj.
będę sobie skina.
Losujemy, losujemy, losujemy.
Z kodem dam.
Kogo masz?
Dawcio.
Tak.
Dawcio. D A W C I O.
No teraz może kupimy jego skinu.
I Dawcio wygrał. Więc Dawcio oraz Maciej Kasperski wygrali. Subskrybują nas. Wszystko jest pokazane, jest mega, więc tak naprawdę zapraszamy. Komentarz pod najnowszym filmem dajcie oraz żebyśmy mieli kontakt do Was.
Tak. Damian właśnie już nie wychodzi.
Czemu kot Damian napisał, że powiedzieć coś. Ale wieje.
Wow.
Będzie burza. Może nie.
Filmik z kodem Damian tego skinka.
Dawaj go, lubię.
Jeszcze o!
Ośmiobitowca.
Jeszcze nie mamy takiego.
W życiu nie mamy takiego.
Jak on wygląda?
Mega wygląda.
Mamy całego.
Pięknie wygląda. I jeszcze ostatnie, mój, moje instagramowe konto oraz w grze. To ich sobie pamięć zachowam, żeby nie zapomniał.
Teraz szybko sobie tak.
Przeklikasz szybko?
No.
Dobra. Trochę coś zagramy postacią, tam może nam nie wypadła, co?
No.
To jest tragedia. A on jest, patrzcie, jaki skupiony.
O! B! B!
No to będziesz robi. Mamy chociaż jedną. trzy, dwa, jeden. Kolejny nożnik. I tak to leci. Może coś jeszcze wpadnie do Barteksa na kanał jego, chyba z Rasha, albo jakaś inna gra. Jak myślisz, wpadniemy, zrobimy coś?
Nie wiem.
Nie wiesz? Czemu nie wiesz? Nie chce ci się? To jest leniwy chłopak się zrobił, nic mu się nie chce. A rowerem pojechać to ciężko jest. Bo go co noga boli. I się piegowy strasznie zrobił. A ja nie widzę, jak to otwierasz. Jak go mam przyjemność w ogóle? Dobra tam.
Gale, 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 gale.
Tak, ja, ja tam nic nie widziałem, ja tam nic nie widziałem. Widziałeś coś? Gdzie on jest?
Patrz.
No gdzie go masz?
O.
Jesteś dziad jesteś. Jesteś straszny dziad. Otworzyłeś już wszystko? Otwieraj te mega skrzynki. Pokaż radości chociaż tyle, żeby...
Ale dla śmiechu zrobiłem teraz.
Tak, wiedziałem coś. Oszukuje mnie cały czas. Kantuje mnie i tyle. Pranki na każdym kroku.
Lubię to sobie <laughs> nawet.
Dawaj, odpalaj. Gdzie to, gdzie to są te, kurczę, nasze postacie?
Nic nie ma.
Nic nie ma.
No i kicha. Kolejny mega. Kasa tylko z tego, co się będzie tylko zgadzała. A i takiej brakuje, żeby wszystko poulepszać.
Nic.
I chwila prawdy.
Z piątki!
Co z piątki? Szóstka była.
A.
Aj, aj. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, znowu piątka. Te megaboxy w ogóle nie są szczęśliwe. Ja nie wiem, co to ma być w ogóle. Daj spokój. I kolejna szóstka. No i co? Zobaczymy. Wypadnie, wypadnie, nie wypadnie. Nie wypadnie. Nie ma szans. To są jakieś pech. Po prostu to jest niesprawiedliwe. Oszukują nas ciągle na tych mega skrzynkach. Kupujcie mega skrzynki, a i tak nic nie wypadnie. Tak. I piątka, i znowu kicha, i tylko bina wypadła. Na jednym odcinku bi. Jedna mała bi, która tak, która cię jak zakąsi, to zabije od razu za pierwszym atakiem.
Biedna.
Eee, więc została może jakaś mega skrzynka na sam koniec z tego, z tego głównego, z tego alejki są. Dobra, odpal to. Nie no, po kolei trzeba. Oczywiście, że nie ma. Oczywiście, że nie ma, bo jakby to było, to byłoby za dobrze. Poszło, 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 kasa i koniec. I zagraj B. Niech stanie się zadość. Może trochę ulepszę, co? Ulepszymy ją?
Gdzie jest B?
Ulepszyło się. A to ma tylko na raz ulepszona jest. Starczy ci? Odpalasz?
Osa.
I jedziemy.
Usy. Osa mnie goni.
Dawaj.
Ostatnio mi wleciała do domu osa.
No i patrzcie, aż ma żółtą czapkę z tego powodu. Tak go pogryzło. To myślałem, że to kwiatek jesteś piękny.
Osa mnie pogryzła, a ja jestem osa.
O!
Co to było?
Jakaś rzecz wpadła, nie upadła.
A, już wiem, dzwonek. Byś się
Przypomnienie było po prostu. Dawaj. Przypomniałem, wstał. czternasta. Jest godzina czternasta, drodzy Państwo. Właśnie Bartek spróbuje ograć B, ale dostał taki łomot, że upadł na ziemię i się skończył. I jeszcze raz musi zagrać, żeby wina zrobić, czy nie? Idziemy, czekamy na niego, co?
No, chcę go kupić.
Za półtora dnia będzie Leonik.
Jak tata, wielki tata, wielki tata mi go kupi.
Plażowy aligator. Zasponsoruję, mówisz? Ja nie wiem, ale będziesz musiał nim grać.
Ulepsza się, żeby potem zakosić było łatwiej, co? To dawaj. Jak na cwaniaka, to na cwaniaka trzeba robić.
<laughs>
Dobra, ulepszę teraz. Zakombinujemy tak, no bo wyszedł z prawdy chłopak.
Ile?
Ileż mamy? Ile mamy?
pięćset.
No i mamy pięćset i ruszamy. Ulepszyłeś się? Nie ulepszyłeś się jeszcze. Czy jeszcze to dodajesz? Ile ją wymaksowałeś? Na który już poziom? Szósty? Siódmy. Ło, panie kolego. Jak teraz ci się nie uda, to będzie lipa. Jak myślisz?
Będzie lipa.
No to zasuwaj.
Lipa.
Wielkie skupienie, cisza, co tu zrobić?
Nie.
Dawaj.
No spokojnie, Bartek.
Na spokojnie, na spokojnie. Uciekaj do tyłu. Jeszcze raz. No i nie miał szans. Czekaj, nie marnuj, nie marnuj, nie marnuj, nie marnuj go. Czekaj, na blisko, na blisko. Jeszcze nie. No i trzeba było pyknąć. No i pięknie. Czekaj, czekaj. I pyk, i pyk. Ja, puść to w trawę i go ucieknij. No i pięknie. Złap tą skrzynkę jeszcze. I jedziemy kończyć, wykańczać chłopa.
Ej, siedem mam...
Cicho. Co siedem?
Siedem mam power cube'ów i siedem...
Dawaj go!
Siedem power cube'ów miałem i, i siódma moc.
No. Pięknie padło. Brawo, graty.
Ła.
Nie bolało już tam przestań. I wpadło. Dobra. I co powiemy jeszcze?
To by było na tyle.
Nie no, na tyle. Widzimy się za tydzień dopiero, co? Albo u Barteksa na kanale dodatkowy będzie film, ale nie wiem, czy mu się zachce. Chyba go zmotywuję troszeczkę, żeby nagrał. I tak gra, i tak gra, a tak może nagrać dla was. Co nie?
Mhm.
Aha.
Mm.
Kasiu.
Spider-Man.
Jesteś wariat, jesteś i tyle. To co?
Te.
Piękne zakończenie w twoim stylu?
Tak.
No to dawaj, zakrywaj pięknie ręką. To ciao, heja!